Wspominając o modzie damskiej, pominęliśmy pewien ważny element, szczególnie cenny obecnie, gdy panie mogą już skorzystać z salonów piękności. Dziś opowiemy o fryzurach modnych na przełomie XVIII i XIX wieku. Powróćmy na chwilę do czasów królowej Marii Antoniny i jednego z najznamienitszych fryzjerów dworskich, Leonarda Alexisa Autier. Był on wynalazcą fryzury nazwanej puff, od francuskiego puff, znaczącego poduszka. Fryzura powstawała przez uniesienie włosów nad czołem w formie wieży. Naturalne włosy finezyjnie przeplatano ze sztucznymi kosmykami, wcześniej przypudrowanymi. Ale przed przypudrowaniem tak powstałej peruki stosowano pachnącą, oleistą pomadę, która wchodząc w reakcję z proszkiem, pozwalała na usztywnienie fryzury. Pufy prześmiewało wiele karykatur, gdyż osiągały monstrualne rozmiary. Było to spowodowane ilością ozdób wplatanych we włosy lub mocowanych do stelaża utrzymującego fryzurę na głowie. Pojawiały się rozliczne ozdoby: sceny, figurki, świeże kwiaty w płaskich flakonikach z wodą, a nawet fregata na falach z tiulu i gazy. Nosiła ją królowa Maria Antonina, aby zademonstrować swój patriotyzm. Fryzura ta była kojarzona z bitwą, która rozegrała się w 1778 roku, kiedy Francja włączyła się w walkę Amerykanów o niepodległość. Można więc powiedzieć, że pufy stały się komentarzem do sytuacji politycznej, społecznej bądź towarzyskiej. Po wybuchu rewolucji francuskiej panie, podobnie jak panowie, odrzuciły peruki i zwróciły się ku antycznym wzorcom uczesań. Zaczęły nosić krótkie włosy, niekiedy kręcone, co zbliżało trendy panujące wśród obu płci. Zarówno panie, jak i panowie mogli decydować się na fryzurę noszącą nazwę Tytus, od rzymskiego cesarza Tytusa. Włosy były w niej krótko przycięte, z lokami czesanymi na przodzie. Przeważnie jednak damy decydowały się na upięcie swoich naturalnych, nieco dłuższych włosów w kok. Nieodłącznym elementem były loki. W okresie dyrektoriatu spływające po obu stronach twarzy od zaczesanego na środku przedziałka.
Takie trendy upinania i układania włosów dotarły także do Polski. W Muzeum Pana Tadeusza na ekspozycji odnajdziemy damy w różnorodnych fryzurach. Marianna z Ostrowskich Stokowska, podkomorzyna Łęczycka, na portrecie z 1787 roku prezentuje prowincjonalną reminiscencję mody francuskiej sprzed wybuchu rewolucji. Natomiast spowinowacona z nią Teresa z Gossardów Lutostańska nosi uczesanie obowiązujące w Paryżu około dekady później. Dzisiejszy odcinek zawierał więc lokowanie produktu. Fryzur mogących być inspiracją dla pandemicznych strzyżeń.